Ruszyła kolejna jesienna edycja Tygodnia Kuchni Polskiej. W ramach tego eventu wybraliśmy pszczyńską restaurację BROVAR 16 na samym rynku, która, jak nazwa wskazuje, jest nie tylko restauracją, ale też rzemieślniczym browarem. Lokal oferuje gościom dwa menu festiwalowe w cenie 69 oraz 99 zł. My najbardziej polecamy to pierwsze. Zjecie w nim żur pszczyński z boczkiem i jajem na przystawkę, tradycyjną pyszną roladę wołową z kluskami na danie główne, a na deser zostanie zaserwowana Wam porządna porcja szarlotki na ciepło z lodami. W droższym menu otrzymacie aromatyczny krem z leśnych grzybów, a na danie główne żeberka z dodatkami. Niestety mięso okazało się zbyt suche i twarde, szkoda, bo porcja słuszna, a podanie też efektowne. Deser to ciasto czekoladowe z lodami jogurtowymi, uwaga, jest bardzo słodkie. Do tego musiało wpaść warzone tu pszczyńskie piwo, uwaga, z marychą. Tydzień Kuchni Polskiej to bardzo smaczny festiwal. My polecamy i bawimy się dalej.